Hej, jesteśmy już na podłodze. Przydaje nam się miękka piłka do ćwiczeń w domu. Ćwiczenia będziemy teraz robić podania. Ustawiamy sobie nogi w kształcie litery V, żeby nam piłka nie uciekała i turlamy z otwartymi dłońmi w ten sposób, że rozchodzą się, tak? Szybciutko. Hop, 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 hop. Staramy się piłkę złapać i szybko przeturlać, tak? To takie bardzo proste ćwiczenie na poprawę podań. Następne. Zamykamy kolanka, tak? Wystawiamy 10 paluszków i delikatnie miękką piłką rzucamy. Hop, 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 hop. Możemy też to ćwiczenie wykonać z obrotem wokół pleców. Ok. Czas, żebyśmy przećwiczyli rzut. Maja, połóż się na pleckach. Wykorzystujemy miękką piłkę, ponieważ w tym ćwiczeniu twarda piłka może spaść nam na nosek i będzie bolało. Maja, spróbuj się w ten sposób, tak jakbyś rzucała do kosza, a rzucałam do moich dłoni. Przyda się tutaj asekuracja osoby dorosłej. W miarę, gdy idzie nam coraz lepiej, zmieniamy piłkę na większą lub też cięższą. Staraj się piłkę dorzucić do mojej dłoni. Gdy piłka wypadnie nam, nic się nie stało. Dziękujemy bardzo. Zapraszamy do obejrzenia nas w następnym odcinku.